Witam Państwa serdecznie w 2025 roku i z tej okazji chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam dużo szczęścia, dużo zdrowia, pomyślności, sukcesów w życiu prywatnym, sukcesów w życiu zawodowym. Oby Wasze cele, które sobie na ten nowy rok wyznaczacie, się zrealizowały. Oczywiście nie same, tylko żebyście Wy dążyli do realizacji tych celów. No i przede wszystkim życzę Wam rozbudowywania swoich kolekcji numizmatycznych bądź innych, jeżeli takowe prowadzicie. Ale żeby ten materiał nie był tylko takim krótkim materiałem z życzeniami, postanowiłem zebrać monety, które u mnie w zbiorze nawiązują w jakiś sposób, czy może nawiązują, są bezpośrednio związane z tą datą właśnie 2025, czyli monety, które w tym roku obchodziłyby okrągłą rocznicę wybicia. I mamy tutaj, słuchajcie, monety, które mają 50 lat, 100 lat, 150 lat i 400 lat, okrągłe 400 właśnie lat. I o tych monetach sobie dzisiaj krótko właśnie poopowiadamy. No i słuchajcie, zaczniemy od tego, że pokażę Wam piękną monetę z Herkulesem i przy tej okazji poproszę Was o subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne materiały. A słuchajcie, Herkules to jest moneta duża, jak widzicie, średnica 40 mm i to jest 30 gramów i jest to srebro próba 900. I ta moneta dla mnie przynajmniej jest bardzo fajną alternatywą dla właśnie monet współcześnie wybijanych monet bulionowych. Mamy tutaj, tak jak powiedziałem, 27 gramów czystego srebra, bulionówka, przypomnę, 31,1. No ale jest to jednak moneta już z kawałkiem historii. Tutaj mamy datę 1975 i widzimy tutaj wizerunek Herkulesa, który jeszcze za chwilę nam się pojawi. Rant tej monety, zobaczcie, też z takimi gwiazdkami. Bardzo ładnie to się prezentuje. Francja. To jest pierwsza moneta w tym zestawieniu. Idziemy dalej, dalej idziemy, słuchajcie, Polska. I mamy faszyzm. 1975 to rok, w którym wybito 200 złotówkę z okazji 30-lecia zwycięstwa nad faszyzmem. Jest to 14,5 grama, srebro próba 750 i ta moneta razem z wcześniejszą mapką i późniejszą olimpiadą to są trzy monety bardzo popularne ze względu na bardzo duże nakłady wśród osób zainteresowanych kupowaniem srebra fizycznego tylko i wyłącznie, znaczy kupowaniem monet tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra w tych monetach. Można je nazwać takimi polskimi bulionówkami bądź też polskim junk silver, no ze względu na to, że po prostu ceny tych monet kształtują się no tak jak srebro w tych monetach zawarte. To są monety, które mają 50 lat, monety srebrne. Idziemy, słuchajcie, dalej. Idziemy dalej, idziemy do monet z stuletnich. No i tutaj dwie monety, złotówka I dwuzłotówka z okresu drugiej RP. Bardzo ładne monety. To są monety, które też w tym roku dołączyły do mojej kolekcji. Nie miałem wcześniej tych monet żniwiarka z kłosami. Dwa. I tutaj mamy rocznik 1925, wersja z kropką. Dwudziestolecie międzywojenne, Rzeczpospolita Polska. Bardzo ładne monety. Te monety, ta mniejsza moneta to, czyli złotóweczka to 5 gramów, srebro próba 750, dwuzłotówka 10 gramów, też srebro próba 950. I powiem, to są właśnie nowe nabytki, które do mojej kolekcji w tym 2024, czyli już można powiedzieć poprzednim roku dołączyły. Z tego roku mam też bardzo ładnego dolara pokoju. 1925. Zobaczcie, w jakim stanie, bardzo ładnym. Ładnie się ta moneta prezentuje. Tutaj orzeł. I to jest moneta ze Stanów Zjednoczonych, 26,7 grama. Srebro, próba 900 rand. Jak widać, ząbkowany. Bardzo ładny detal, bardzo ładny stan. Te monety, te dolary pokoju najczęściej trafiają się w roczniku 22 bądź 23. 25 też jest dosyć łatwo dostępny, ale rzadszy jednak mimo wszystko od tych najpopularniejszych. Jestem zadowolony, bo taka moneta już od dłuższego czasu właśnie w moim zbiorze się znajduje w takim dosyć ładnym stanie. Czyli mamy monety, które mają 100 lat. Idziemy dalej, idziemy, słuchajcie, dalej do monet, które mają lat 150. I tutaj wchodzimy, pierwsza chyba, na pewno pierwsza, którą pokazuję, moneta Łacińskiej Unii Monetarnej, znaczy pierwsza w tym zestawieniu. 1875 rok. I to jest, słuchajcie, Herkules, Mennica Paryska, czyli ten sam wizerunek, który widzieliśmy tutaj na 50-frankówce, ale tutaj mamy pięciofrankówkę. To jest pięciofrankówka, Francja, 25 gramów, srebro próba 900 i jest to moneta, która jest częścią mojego zbioru właśnie monet w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej, monet, które mają masę 25 gramów i są wykonane ze srebra próby 900, ale w tym roczniku 75, czyli monetę, która miałaby jakąś okrągłą rocznicę wybicia, mam właśnie tylko takiego jednego Herkulesa. Z tego rocznika mam też dwie monety mniejsze i zacznijmy sobie tutaj może od tej, która jest pod spodem. Nie chciałem ich wyjmować z holderów, aczkolwiek z tymi holderami mam problem, już kiedyś Wam o tym mówiłem. Słuchajcie, 2 franki Szwajcaria, 1875, 10 gramów i jest to srebro próba 835. I to, co jest ciekawe, mamy tutaj rocznik 1875. Ta moneta z tym wizerunkiem była wybijana bodajże do roku 1965 bądź 66, teraz dokładnie nie pamiętam, czyli praktycznie 100 lat właśnie tak frank szwajcarski wyglądał i Chyba wygląda nadal, nie wiem, czy są dwufrankówki, dajcie mi znać. Wiem, że jednofrankówki z późniejsze widziałem, ale jak wygląda na dzień dzisiejszy, no to się przyznaję bez bicia, że nie wiem. Dobra, mamy 150-letnią monetę i jeszcze jedna moneta, też w folderku, też 1875 i to jest, słuchajcie, jedna marka Cesarstwo Niemieckie, też w takim dosyć ładnym stanie, zamknięta w holder. Całkiem, całkiem fajny stan. No, biorąc pod uwagę, że moneta ma 150 lat, te marki najczęściej tutaj są dosyć mocno powycierane. Tutaj ten herb jest na orle mało widoczny, korona jest mocno starta, a ta jest w całkiem, całkiem przyjemnym stanie. Więc jedno markówka Cesarstwa Niemieckiego. No i teraz zrobimy taki przeskok, bo przyznam szczerze, że pomiędzy właśnie tym 1875 dopiero kolejna moneta, która można by nazwać ją jako monetę rocznicową, no to był rocznik 1625, czyli równo 400 lat. I tutaj słuchajcie, szóstak, czyli 6 groszy z Zygmuntem III Wazą. Taka ładna monetka. No tutaj już Wam parametrów dokładnie nie podam. No ich po prostu sobie nie zapisałem, a z głowy nie pamiętam. Ale to jest bodajże około 6 gramów srebra. Datę widzicie tutaj 1625. Tutaj herby Polski, Litwy, herb Wazów, snopek, korona. Piękna, generalnie duża, okazała moneta. Bardzo ładny wizerunek króla Zygmunta III Wazy. Powiedziałem dużo okazała, ale nie tak duża okazała, nie tak duża i nie tak okazała jak kolejna w tym zestawieniu, czyli ort, czyli 18 groszy. Tutaj mamy 6 groszy, tutaj mamy 18 groszy. I tutaj mamy właśnie też wizerunek Zygmunta III Wazy, a ta moneta jest ciekawa o tyle, że jest to przebitka z daty 1624 na 25, czyli można powiedzieć, że ta moneta ma dokładnie 400 lat. Przynajmniej ja tak to interpretuję. Prawdopodobnie została wybita właśnie w 24, a następnie przebita na 25. Jest to moneta miejska z miasta Gdańsk, charakterystyczne lwy, bardzo ładna moneta i bardzo ładny wizerunek właśnie władcy Zygmunta III Wazy. I to jest, słuchajcie, ostatnia moneta w tym zestawieniu. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie na temat takiego przekrojowego filmu. Troszeczkę, można by powiedzieć, rozszerzone życzenia. Jeszcze raz to, co na początku powiedziałem. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten nowy, nowy rok. Pamiętajcie również o subskrypcji, dzwoneczku i chciałem również podziękować osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Nie ukrywam, że jest to dla mnie duża motywacja, żeby właśnie ten kanał dalej rozwijać. No i taki jest też plan mój osobisty na ten 2025 rok, żeby właśnie regularnie filmy w dalszym ciągu na kanale się pojawiały. Nie ukrywam, że Głównie dzięki Wam, dzięki temu, że jesteście, dzięki temu, że zostawiacie po sobie tutaj ślad w postaci komentarza, subskrypcji, dzięki temu, że ten kanał wspieracie, to mnie motywuje, żeby właśnie te filmy dla Was przygotowywać. Jeszcze raz dziękuję Wam za ten rok poprzedni. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten nowy rok. No i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć.